Jezu Chryste! Bubon!
Elo, tu Young Bubon, a to jest mój pierdolony banger. Sprawdzaj to, suko! Socha, ty głupia szmulo. Jestem ziomal jak Bubon, a ty kurwa żesz gówno. Napierdalam, że się równa.
Wow.
Jesteś punką, wciągasz klej, a twój stary w pace nosił ksywę kurwa gej. Jestem Bubon, robię flex, a to w moim życiu pierwszy napisany tekst.
Ja. Ja.
Mam koronę na swej głowie. Vaping dziwko jest nałogiem.
Wow.
Bartek to mój dobry ziomek.
Ta. A.
Weekend kurwa zawsze ogień, tej! Mam kopyto tu w swej dłoni, ej! Mam tu fejmu jak Rafonix.
Widzieliście, kurwy, ten refleks? To jest kurwa refleks prawdziwego, chudego byka zwinnego, nie jakiegoś taślaka.
Mam refleks chudego byka.
Ej.
Oksy mam jak z psychiatryka.
Wow.
Rytel tonie w narkotykach, ziomki dograły mi fita i jesteśmy kwita.
Bang, bang! Na murku sobie stoimy, wow.
I Gandalfa se palimy, wo.
Ćpają chłopcy i dziewczyny, ziom.
Skumaj te jebane rymy, yo!
Dobra, dzięki za słuchanie tego zajebistego kawałka. Zostawcie lajka, suba i napiszcie pod Insta. Yo! <laughs> Nie no, usuń to.
No mów.
<laughs> No nie no, usuń od nowa.
Lasery.
Ej, ej, kurwa tekst mi zniknął.